No, siemanko, uszanwanko, z tej strony Władca Konia, a to jest Spooky Jumpscare Mansion Karamari Hospital. Pierwszy DLC, jakie wyszło do tej gry, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku z normalnego trybu, tego trybu fabularnego w Spooky House of Jumpscares, nagram jeszcze ze dwa odcinki z tego Karamari Hospital, bo ta gra w sumie są takie dwa odcinki. No i jeszcze ze dwa odcinki z trybu nieskończonego, także to jest właśnie Karamari Hospital, który kompletnie różni się od oryginalnego Spooky Jumpscare Mansion, tego trybu fabularnego, ponieważ tutaj mamy już szpital, nie mamy takiego typowego przełażenia przez korytarze. Znaczy jakieś tam łażenie przez korytarze jest na początku, ale tylko przez chwilę, potem mamy szpital. Według mnie gra jest nawet straszniejsza niż podstawka, gdzie podstawka już była straszna, a tu DLC jeszcze jest bardziej, bardziej creepy, ponieważ po prostu, no tak jak mówiłem, jest inny koncept, nie ma takiego typowego przełożenia przez korytarze. W każdym razie klikamy New Game i zaczynamy. Jest to wersja bazująca już na oryginalnej grze, nie na HD Renovation, także ok. Jak widzicie, jesteśmy w miejscu, gdzie mamy zapis 5 pokoi przed tysięcznym pokojem, przed finałem. Jak widzicie, zapis jest wykorzystany. Także jedziemy, siekierkę mamy od razu. Down. Okej, ta winda zaczyna wydać bardzo nieprzyjemne dźwięki. Winda się zaczyna rozpierdalać, licznik pokoi szaleje. Jesteśmy spokojnie powyżej 1000. O, jak my jebniemy to windą, to nam rozpierdoli czachę. Okej, dobra, przeżyliśmy. Jak widzicie, jesteśmy w tak głębokim poziomie w tym domu, że nam licznik pokoi zniknął w prawym górnym rogu. Idziemy dalej. What the hell, ta muzyka, ty. Ej, widać, że to są odmęty tego domu ewidentnie, bo te ściany są tak upaskudzone. O, tu w ogóle nawet wiecie już tych pochodni nie ma zapalonych, także ewidentnie jesteśmy w bardzo głębokich zakamarkach tego domu. Winda się zrąbała i wywaliła nas w sumie nie wiadomo gdzie, tak? Oczywiście ja raz grałem w to Karamari Hospital, teraz będzie moje drugie podejście. No wiem, że srałem przy tym bardziej niż przy oryginalnej grze, ponieważ tak jak mówiłem, to ma zmieniony koncept. Na początku macie tylko te korytarze jak w oryginalnej części, potem już jest inaczej zupełnie, jest zupełnie inny klimat. Także tu jest jeszcze bardziej creepy niż normalnie. O, hej.
I don't know how you got all the way down here. I didn't even remember there were rooms down here. Well, good luck.
Aha, to tyle. No, ona powiedziała sobie, że nie wiedziała, że tutaj są jakieś pokoje i życzy na powodzenie. To tyle, se poszła. No to genialne, nie? Po prostu nie wiedziała, że są pokoje, życzy na powodzenia, se poszła. No, cała spooky, nie? Cały monolog, nie? Powodzenia. No, dzięki.
Ach, ta Spooky zawsze, kurde, jest powalona. Importing się models, ten obrazek po prawej stronie w rogu mnie po prostu zawsze rozwala, nie? No i mamy tytułowe Karamari Hospital i tu już nie będzie typowego łożenia. Dobra, gra jakoś chodzi na szczęście, więc nie ma problemu. I tu coś takiego jak Drinking Fountain i to jest na punkt zapisu, ponieważ nie ma tak jak w oryginalnym Spooky Jumpscare Mansion w tej trybie podstawowym, że co jakiś czas mamy pokoje z zapisem. Tutaj trzeba już pamiętać o regularnym zapisywaniu gry, wysłów się Mateusz, ponieważ inaczej możemy stracić, wiecie, cenny progres, no. Więc dobra, tu mam jakieś kible, to weźmy sobie do kibli może. Damski jest zablokowany. Tu idziemy do męskiego teraz. O matko boska, nawet nie chcę wiedzieć, co tu miało miejsce. Komuś tak krwawiło dupsko? Ojojojo. Broken, zepsute. Okej, można sobie spuścić kibel. Zawsze spoko, że można kibel sobie spuścić. W ogóle taki gówniany, strasznie obsrany ten kibel. A kurczę, tu żadnego przypadkiem nie ma, bo wiecie, żeby nie było, wiecie, że coś przeoczę. Mam taką zdolność po prostu. No, nawet tu już nie ma. Ale gra zupełnie ma inny klimat, ma zupełnie, wiecie, takie bardziej stonowane tekstury. Muzyka jaka typowo recepcyjna, nie? Tu jest w ogóle komputer. Normalnie taki typowy blaszak, nie z lat 90. Locked. Aha, stąd przyszliśmy. Okej, to już nie ma w ogóle muzyki. I widzicie, jaka jest bardziej creepy. Tu już nie ma słodkiej muzyczki, tu jest bardziej stonowana ta muzyka, te tekstury i sama zmiana tych tekstur na bardziej stonowane i zmiana tej muzyki na bardziej stonowaną powoduje po prostu ciary. Do kibla się dostać nie można. No ta muzyka jest zupełnie inna niż w oryginale. Idziemy tutaj. Jakieś notatki, coś. Nie, no nie, no nie rozumiem z tego za bardzo, bo to jest tak rozpikselowane, że ciężko rozczytać. Tam było tylko joint paint. Czy paint, kurde, pain. Tu byliśmy? Broken. Wszystko zepsute w tej grze jest, ty. Dobra, kiedy jest otwarte? Tu dalej wejść nie może, tu jakaś notatka, widzę. Doktor Hamada, onkolog. Pacjentowi zmniejszyła się depresja. Czekajcie, bla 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 bla.
Aha, czyli ona tam chyba jakieś antydepresanty zaleciła do brania, ale potem powiedziano jej, że ma te antydepresanty chyba odstawić, tak chyba rozumiem. No i że pacjentowi zmniejszyła się chyba depresja po czymś tam, nie wiem dokładnie po czym. Nie mam pojęcia, czemu kazali mi wycofać te medykamenty. I ma jakieś tam wrażenie, że te rozkazy są jakieś takie troszeczkę niewłaściwe, coś takiego, nie wiem, no. Mój angielski w tym momencie przestał działać. Schody sobie na razie pominiemy. Idziemy tutaj. Będziemy sobie tutaj. Your pain is just a product of your broken mind. Aha, no zajebiście, czyli ból jest po prostu wytworem twojego zepsutego mózgu. Nie no, zajebisty szpital, naprawdę, zajebisty. No, podejście do pacjentów naprawdę stos. Drogi bracie, doktor... Doktorzy mają wystarczająco krwi na swoich rękach. Ponegocjuj z nimi, coś takiego, okej. Tu nic nie ma. Jezu, ta gra trochę za bardzo ścina, no ale dupa. No ja nic na to nie poradzę. I z elektronialisty leci. Tu zabezpieczone w jakiś tam sposób elektronicznie. Te schody są creepy. Za pierwszym razem jak tu byłem, wiecie, jest cisza, kompletna cisza. A jak cisza w horrorze, oznacza, że coś złego nadchodzi. No tutaj nic na szczęście nie nadchodzi, ale i tak. Jak pierwszy raz człowiek tu wchodzi, to normalnie jest taka cisza, że ja cię chrzanię. Jeszcze obskurne schody, po prostu... O, i to jest... Oj, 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 zaczyna się psychodeliczna część gry. Co to kurwa jest? Ten szpital jest jakiś niteges, wiecie? Co tu się stało w ogóle? Bo to jest coś, no... Chyba nie w tę stronkę, nie? Wszystko zepsute. Maintenance room, locked, no. Okej. O, jest klucz. No i wiem, czy ten klucz będzie do biura i to biuro będzie tam, gdzie jest ta recepcja. Ten komputer był z lat 90. Coś tu jest ciekawego? Nie, no to możemy stąd w sumie ino chyżo iść. O Jezu, jak ja tego nie lubię. To jest okropne. To jest absolutely okropne. No, mówię, ta gra jest bardziej creepy niż oryginał. Jakieś takie cyrki będą działy teraz. Nie, chyba tam byłem, nie? To idziemy tutaj. Ja sobie grę może od razu nawet zapiszę, tak jak już tu jestem, nie? Mam nawyk częstego zapisywania gry. Unlock, dobra, wchodzimy.
Aha, okej, tu jest biuro. Oczywiście zepsute, wszystko zepsute jest. Znowu komputer z lat 90. i ładne zdjęcie trunków. Rozpikselizowane jak chuj. Doktor Hamada, onkolog. Wygląda na to, że inna ja dawała dużo temu pacjentowi środków halucynogennych. Pogorszyły one depresję i teraz notorycznie krzyczy. Krzyczy w losowych interwałach. Spróbowałem użyć maszyny do dializy, żeby usunąć część tych dragów, ale chyba to się nie udało. Spoczko maroczko, baby. Okej, czyli ewidentnie coś tu jest nie tak, coś tu jest jakieś nawiedzenie czy coś. Mamy tu bardzo przygnębiający obrazek, który swoją drogą jest... Znam ten obraz, bo on często się w grafikach Google'a pokazuje. Wygląda, jakby tutaj było miejsce na sztak, tu będzie taki emblemat do zebrania. I tu nic więcej nie ma? Come on. Coś musi być, nie? Dobra. Idziemy dalej. Tu jest pusty pokój, w sumie nie wiem po co. Nie wiem po co ten pokój, skoro tu nic nie ma, nie? Te napisy są tak naprawdę rozpikselizowane, że no ciężko to rozczytać. O, tu coś jest, dobra. Doktor Tochodzi, hepatolog. Zostałem poinformowany właśnie, że procedura ekstraktowania wątroby pacjenta zakończyła się niepowodzeniem. Nie wiem, dlaczego w ogóle wzięliśmy jego wątrobę. Nie było żadnych znaków, że coś się tam spierdala u niego. No po prostu, że nie było żadnych znaków, że... Znaczy on pokazywał oznaki poprawy, nie? Ten pacjent. Gość od operacji, ta ekipa operacyjna powiedziała mu, że sam zalecił, żeby jego wątroba została usunięta na jakiś tam nagły przeszczep, emergency transplant. I najgorszą rzeczą, jaką jest, to znalazłem to. Znalazłem jego wątrobę. Całą wątrobę. Po prostu leżała na moim biurku. No zajebiście! O, wątroba pacjenta leżała na twoim biurku. No nie. Normalnie jakiś NFZ to jest czy coś, bo ja nie rozumiem. Tu? Okej. Exit. Tu pewnie nie możemy tu jeszcze iść. Nie, nie, nie możemy. Departament. Co? Myślę, że to jest nieprawdziwe. Lol. Czemu? Elektryk, no to tu się przepuści, żeby było. Okej, przez chwilę się ten tekst tak wywalił poza notatkę. Pielęgniarka Tanaka, raport 405. Dostałem jakieś tam zaciemnienia, jak jechałem do pracy.
Potrąciła kota. Obraz martwego kota prześladował mnie przez cały dzień. Jak to się stało, że przejechany... Jak to się stało, że mogłam tak rozjechać tego kota, że jego ciało było kompletnie zwichrowane? Coś takiego, nie? No dobra, ale coś mi się wydaje... A, bo... No coś mi się wydaje... No bo coś powinien... To powinno coś być do zebrania, nie? Ale nie wiem, kurde co. Może, no bo... A, tu widzicie? Ale jak ślepy jestem. Maintenance key, dobra. To teraz trzeba iść, nie wiem gdzie. Chyba tu. Jak od razu jestem, to sobie zrobię coś takiego. Zapisujemy sobie grę i idziemy dalej. I teraz chyba muszę się tą klatkę schodową, tam był maintenance room. Albo maintenance room był tutaj. Nie, to nie tu. Czyli tak, muszę chyba iść na klatkę schodową. To idziemy sobie na dół. La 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 la. Okej, no ta muzyka jest za każdym razem tak cholernie creepy. Maintenance room tu jest. Wchodzimy. Aha. Najlepszym rozwiązaniem w nawiedzonym szpitalu jest włącz se prąd, jasne. Nie mogę tego włączyć z powrotem, no zajebiście. Break room. Byłem tu? Byłem. Ta muzyka jest tak chora! Ja tutaj zaraz się obsram całą zbroję, no. Dobra, idziemy. No właśnie, czyli tam, gdzie teraz były te drzwi zabezpieczone elektronicznie, czy tam elektrycznie, to można teraz pójść. O Jezu, ale tu jest creepy teraz, ja się kręcę. Jak cholera, nie? Jest tak cholernie creepy teraz, ty, że ja w to nie wierzę. Broken. O jasna cholera, co tu się odwaliło? Jakim cudem ten telewizor jest zapalony, skoro wyłączyłem prąd w całym szpitalu, ja się pytam. Jakim cholernym cudem? Gdzieś to jest nie wchodź tam, byliśmy tam po cholerę, tam wchodzisz z powrotem, idioto. O kurwa! O ja pierdolę! Ej, cześć stary! Ale ty masz wielkie bulwy zamiast rąk, ty! Dobra, idziemy. Schody. Chociaż ja tam nie wyeksplorowałem całego. Idę stąd! Nie no, zepsute! A!
Co to jest? What the fucking fuck? Co to jest za... Co to jest? Co to jest? Halo? Co to jest? Ja się pytam. Co się tu odpieprza w tym szpitalu? Czy to jest normalne? Czy to jest normalne? Jedynie jak mogę to skomentować. Ten szpital można skomentować jednym zdaniem. I myślę, że Jezus Maria, że zgodzi się ze mną. Ten szpital jest absolutnie pojebany. Nie wiem, gdzieś byłem. Odejdź ode mnie. Jezu. Jezus Maria, ale ja tutaj zaścikam. Tutaj. Tu nigdzie nie ma. Idę stąd, idę stąd, idę stąd, o Jezu. Okej, no dobrze, to jesteśmy gdzieś, nie wiem gdzie, kurwa. Ale mnie kurde wygięło teraz, ty, ja się boję teraz, ja już się boję. Ja już się cyckam teraz. No nie, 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 nie dochodź do mnie, nie, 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 niby nie jesteś taki szpetny, ale jednak, no aż po prostu mnie zatyka. Broken, kurwa. Tu mamy. O Jezu, te dźwięki, jasna cholera. Co to był za dźwięk, ty? Ja, nie róbcie mi tak, ty, ja tu byłem czy nie? Byłem czy nie? Cholera wie, nie? Chyba byłem, nie? Nie wiem, wiecie, bo tam były te schody zakrwawione, nie? Nie. Ja zapomniałem pójść jeszcze raz i zobaczyć, co tam było. A, te telewizory, dobra. Siema. To. Zanim mnie towali tą bułą wielką jak, kurde, bułka paryska, to... Okej, idziemy. Ej, ja już nie mam ten. Aha, tu jest ta narość dziwna. Kostnica! Kostnica. Izolacja jest zablokowana. Ojo, ale sympatycznie. Sympatycznie w chuj. Gdzie się podziały wszystkie ciała? Tak pragnę spytać. Co się stało z tymi trupami tutaj w kostnicy? Bo to jest trochę zastanawiające, że biorę emblemat i nagle nie mogę stąd wyjść. I nagle wszystkie ciała zabiera. O ja... Co? Co? Co to? O! Biegnij, kurwa, co? Ej, shift mi nie działa.
Ale się zesrałem. Spadaj ode mnie. Ale ja teraz knąłem, ty, what the fuck, nie, dobra. Mam emblemat, to wiem, co z tym emblemat trzeba zrobić. Ale się obsrałem teraz, o Jezu. To było teraz tak creepy, że ja cię chrzanię, aż cię chrzanię, nie? Czekaj. Bo to chyba się inaczej szło. Siema bitches. Siema bitch. Tak chciałem powiedzieć, a nie siema bitches. Jest tylko jeden facet, no nie. Dwa. Tu chyba nie. Już nie pamiętam, może tu się tutaj idzie trochę pogubić. No idź. O, siemka.
This place is much bigger than I thought it would be.
To miejsce wydaje się większe niż myślałam.
It's very interesting.
Jest bardzo interesujące.
Well, keep going, recruit, and I'm sure you'll make it out.
No, bardzo, nie? Jakieś chodzące trupy, jakiś pan z wielkimi bulwami zamiast rąk. Zaraz, czy ona powiedziała do mnie rekrut? Czemu rekrut? LOL? XDPL? Office key, nie, nie tu, nie, nie, czekaj, tu. Co? Co? Nie, co? Kurwa. Teraz zgaduję, który to pokój. Broken. Ten emblemat. Tu. Dobra. Dobra, to wiecie co? Ja sobie zapiszę grę i my te osoby zostawimy na następny odcinek, ponieważ pewnie już jakieś 20 minut nagrywam. Nie wiem właśnie, miałem sobie stoper włączyć, żeby wiedzieli, nagrywam, ale dobra. Zapiszemy sobie tą grę. To nie to miejsce. Emblemat umiejscowiony, bo tu już z tego co wiem będzie połowa gry. Więc zapisujemy sobie teraz grę. No i widzimy się w następnym odcinku.